Dzisiaj czy właśnie będziemy wchodzić po jednych z najwyższych schodach. To są drugie najwyższe schody w Roblox. Jak oglądaliście moje filmy, to, to mogliście zobaczyć jeszcze dłuższe schodki. Teraz sobie na Nubcia czekamy.
Tak, ja dołączam.
O! To, to nie, to nie Nubcio.
Poczekaj, Kazimiera.
Dobra, ja już idę.
Kazimiera, poczekaj na mnie.
Ej, robimy wyścig! Kto jako pierwszy?
Nie, ale poczekaj na mnie, jak ja dołączę.
Tak. Jasne, że tak. Czekam przed tymi schodkami. Czekam i czekam i czekam.
Dołączam, ale jeszcze mnie nie ma. Ja ci powiem, kiedy będę.
Ale wiesz, że ja cię widzę. Ja cię widzę.
Ale jeszcze, ale ja
Czemu jesteś goły?
już nie jestem.
No nie.
Widzisz mnie teraz?
Widzę cię. A ty widzisz mnie. Ej, ty jeszcze nie wchodź.
A! Dobra. Cztery, trzy.
Ja... Dwa. Jeden, ej. To jest niesprawiedliwe. Ty już idziesz, ej.
Idę. Haha, będę pierwszy.
Ty, ty stoisz na spawnie dalej.
Nie.
U mnie. No tak. Ty się zatrzymałeś w miejscu. Serio. Ej, ej, jestem pierwszy od ciebie, widzę cię. Widzę cię. Jesteś, jest, jestem, jestem pierwszy. Widzę Nopcia. To dosłownie Nopcia. Ej, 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 kamyczki! Nie we mnie, w Nopcia, w Nopcia, kamyczki.
Aha! Nie trafiły mnie.
Ale ja cię widzę, nie!
Trafiły cię?
Tak, i umarłem.
A ja nie czekam na ciebie.
No to sobie nie czekaj.
I będę pierwszy.
Nie.
Czemu?
Jak, nawet jak będziesz pierwszy, to i tak kiedyś powiem.
Mam stopień... Boże, ja jest... No tu, wiesz, że tu pokazuję, ile masz stopni?
No wiem. Jakoś to nowość nie jest. O, lecisz.
Jestem, wygrałem, jestem na górze.
A ja to był niesprawiedliwy wyścig, bo ktoś nam wiecznie spuszczał na, na, na nas kulki.
Nie, one same się spuszczają. <gasps> Plac zabaw!
Nie! Plac dupy raczej. Plac srania.
Plac srania, bo cię tam nie ma. Co nie? Dlatego jest plac srania. <gasps> Huśtawka, lubię huśtawki.
Jak chcesz, jak chcesz, to będziemy mogli zrobić jeszcze jeden wyścig, ale tym razem na dół.
Dobra.
Tylko nie, ale jeszcze mnie nawet na górze nie ma. Ale dobra, rób se ten wyścig na dół.
Nie, ja, ja poczekam na ciebie, bo jestem dobrym kolegą. <gasps> Tu mo... Nie, poczekaj, tylko jeszcze muszę zrobić jedną rzecz.
No dobra. Dobra, to ja sobie przez ten czas no i dojdę na górę, no już jestem na samej górze.
Fajną rzecz.
Czek, poczekam sobie na ciebie.
Ale poczekaj, bo ja tu jadę wagonikiem.
Wiem, jestem dobrym kolegą, na ciebie poczekam se. Hej, ktoś jest blisko? Ktoś się tutaj wchodzi? Nie, ale gdyby ktoś wchodził, to ja mu kulki zrzucił.
A jak?
Wiesz, tu jest Spawn Rockfall za pięćdziesiąt gwiazdek.
A ile ty masz?
Co to robi? Ja mam cztery tysiące.
Ja mam więcej.
Ile? pięć tysięcy, to malutko.
Halo, pomocy, ja chyba muszę...
Nie, nie wychodź.
To, to, ale ja, ja, ja się zablokowałam.
Zrób reset ha- charakter.
Ale...
Nie, nie będziesz na samym dole. Będziesz tu. Dobra, robię wyścig na dół.
Poczekaj, dobra, trzy, cztery...
Trzy, cztery.
Ej!
Trzy, cztery.
No już.
Wyścig trzy, cztery. Jestem pierwszy. Tylko please, nie wy. Nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij. Nie spadnij, gościu, nie spadnij. Jestem pierwszy.
Ale tylko dlatego, że ja spadłem.
Nie. Patrz, jestem pierwszy. Normalnie. Spójrz, już jestem na dole.
Ale ja spadłem i to dlatego i zginąłem.
Nie. Wiesz dlaczego? Bo ja sobie kliknąłem to R. Jak kliknąłem to R, to przez to Wii. No właśnie. Czy ja cię widzę? Widzę kogoś, kto się turla na dół.
A to pewnie ja.
Widzę cię, Nobcio! Nie umieraj! O, hello.
Siema, Kazimiera.
Siema.
Co robimy? Je...
Wyścig na górę znowu.
Nie, ja lecę. Dobra, to teraz wyścig balonami, okej?
Nie.
Trzeba używać balonów.
The cheese touch. Chcesz, żebym cię dotknął, to cię dotknę. Ktoś chce, żebym go dotknął, bo napis, bo ma w niku, żeby go dotknąć. O, dotknąłem go. Co ty robisz? No, wiesz, że ja cię widzę i robisz jakieś dziwne rzeczy. Robisz jakieś dziwne akcje. Ty, ile ty masz lat? siedemnaście? Nie. No właśnie.
Trzy.
Co? Czemu dostałem osiągnięcie, że udało mi się pięć tysięcy kroków zrobić? Fortnite biegnie. Albo i nie. Ej, panie ser. Pan niech trochę przyspieszy, gościu. Przyspiesz.
Ja lecę do ciebie na górę balonikami. I mam trzy latka.
No i ja nie, ja nie sądzę.
Czemu?
Nie sądzę, bo już jestem na samej górze prawie. A ty się zbagowałeś.
Jak się zbagowałam? Lecę.
Nie. Srasz.
<laughs>
Brrr, szkibidi bo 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 jest. Widzowie, już jesteśmy na samej górze.
A Nobcio jest dalej na dole.
Nie, nie jestem, już do ciebie lecę.
Powiedzmy.
Kazimierę.
Nie widzę cię jakoś. Dobra, widzę kogoś, kto lata balonami, ale czy ty?
Tak.
Dużo ludzi tu leci balonami.
A leci nad schodami?
Kubinia, idę do sklepu na chwilę. Potrzebujesz coś?
Miję w, kan- miję w kanale. Nie.
Nobcio, widzę cię. Nobcio, widzę cię na dole.
Balony mi pękły.
X D.
<laughs> Będę od ciebie szybciej, Baniamin.
Nobcio, where are you? Ale ja już...
Baniaminx. Będę od ciebie szybciej, Baniaminx. To jest mój strzelek, będzie od szybciej od Baniamixa.
Skocz! Jesteś pierwszy! Udało ci się.
Tak. Baniamix. Jeszcze...
Jadę wagonikiem! Jadę w dal wagonikiem.
Poczekaj, dość, daj mi dosiąść się, dobra?
Ui. Wziąłem kogoś kokarta.
Hej, chodźmy do to, tego samego, nie! Dobra, będę jechał za tobą. Swoim go-kartem.
E, ktoś, ktoś tutaj z, z drogę nam zepsuł.
Ja o tym wiem.
Ej, mój wagonik!
Poczekaj, wejdę do tego auta.
I, go, i wyjdź tym autem.
Tak.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Poczekaj. Nie, bo ja tu, ja tu nie, nie, to się, to jest bardzo, to,
Znowu jadę sam, nikogo nie ma ze mną. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. No jedź!
ale ja nie mogę.
A ja mogę. Cofać się! Do tyłu! Wow!
Ej, ja mogę, przecież można balonikami jechać, samo jechać i o, o, zwolni, zwolni, o, zwolniłem drogę.
Można jechać balonikami. Ja poleciałem balonikami!
Uh.
Au! Mój wagonik jedzie! What the... Co się tu dzieje? Do tyłu.
Nie!
Ta. Czemu się wywaliłem? Muszę skoczyć! Wow!
Ty to widzisz?
No! Zrobiłem pułapkę na myszy. Tylko moimi nogami.
Kazimiera! Kazimiras!
Co?
Kazimiras!
Do przodu!
Kazimir!
Do przodu! Kto tu te głupie auta spawnuje, no? O! Udało mi się, zwolniłem drogę! Trochę. Prawie. Dobra, zwolniłem drogę! Ej, no głupie auto! Kto je tam spawnuje wiecznie? Trzeba z przodu usiąść. Lecimy! No głupie auto! Kto je tam spawnuje? Blue, bo dostaniesz bana. Spie... Co?
Blue, idź stąd!
Hej, ja schodzę, ja schodzę na sam dół.
Głupi Blue. Aha.
Albo
Kto tymi głupimi autami wiecznie jeździ, no? On jest głupi jakiś ten Blue. Będziesz serio jechał tym autem. O, jest wolna droga. Chyba. Ej.
płynę sobie pod wodą, widzę kraba. O nie, muszę się wynurzyć.
No nie no! Niech ktoś to auto weźmie stąd! Nobcio, weź to auto!
Nie mogę, bo jestem pod wodą i nie umiem stąd wyjść. <laughs> Głupi ja.
No wyjdź z tego auta. Znaczy, masz wejść do tego auta i mi po i pomóc.
Znalazłem super fajne przejście. Mam swoją ukrytą bazę.
Boże, Nobcio!
Mam,
Jest! Jest! Ktoś się ruszył.
mam ukrytą bazę.
Yes, sir!
Haha, i nie wiem, gdzie ta baza jest.
No jakoś nie.
I mogę przy okazji trochę podglądać, co jest na zewnątrz.
Aha, kto pytał?
Nikt.
No właśnie.
Znalazłem jeszcze tajniejszą.
Do przodu!
Jeszcze lepszą
No nie no!
no, bazę. I teraz tylko na bazę.
Lecę, lecę, lecę! Trzy! Wow!
Sui.
To tak chyba...
Nago, la partida.
To tak nie powinno wyglądać! Głupie auto! To jest wina tego głupiego auta.
Jo. Jo. Wychodzę.
Czemu?
Jo.
Przez to auto się nie da...
Bo jestem jo.
Przez to głupie auto nie da się tu przejść. Głupi Blue. Zablokuję go. Nara, Blue.
No, tak, tak.
Papa. Yes, sir. Udało się. Udało się. Przecież że go zablokowałem. Stwierdził. A no dobra. Puść to. Kurde. Usunąć te głupie auta. Wiem, trzeba z nich wchodzić i wychodzić. Blue, możesz te swoje auta nie kłaść na drodze. Jo, możesz wszędzie je kłaść, ale nie na drogach. Nie na drogach. Wszędzie możesz te, te auta Blue kłaść. Gościu, lecisz do przodu czy co?
Dobra, siema, dobra, siema widzowie, kończymy odcinek. A nie, żartuję, to ja, Nubcio. Tak naprawdę odcinek jeszcze trwa.
Jak nie, no, jak nie Blue, to jeszcze jakiś bacon musi kłaść te głupie auta. Bo ich zbanuję. Au.
A jak się, a da się w Robloxie banować?
No właśnie go zablokowałem. I jeszcze mogę go zgłosić.
Blue one. Bullying.
I co teraz? Teraz to co?
Zbanowałem go.
I nie, ba- nie ma go już?
Nie no jest, ale daję mu zgłoszenie. Głupi Blue. Muszę go zraportować. Bullying. Będę go tak głosił w nieskończoność. Bullying. Report. Wow. E, czemu ktoś na mnie zaparkował wagonikiem? No te głupie auta muszą być takie głupie, tak? No, to... No ty głupi Blue! Dobra. Na razie widzowie.